Witamy na kresowej oprawie, na Marszu Niepodległości, ku czci ofiar ukraińskiego ludobójstwa oraz wszystkich ofiar, wszystkich bohaterów, którzy zginęli na Kresach, a także ku czci wszystkich tych, którzy walczyli o pamięć o tych wydarzeniach, między innymi ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski. Uwaga, trzy, cztery, odpalamy racie! Wołyń! Wołyń! Pamiętamy! Wołyń! Wołyń! Pamiętamy! Wołyń! Wołyń! Pamiętamy! Wołyń! Wołyń! Pamiętamy! Wołyń! Pamiętamy! Ku czci świętej pamięci księdza Isakowicza Zaleskiego! Niezłomny kapłanie! Pamięć o tobie zostanie! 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 Sprawa kresowa! Sprawa narodowa! Sprawa kresowa! Sprawa narodowa! Sprawa kresowa! Sprawa narodowa! Sprawa kresowa!
Sprawa narodowa!
Od Kołyski aż po grób! Polskie Wilno! Polski Lwów! Od Kołyski aż po grób! Polskie Wilno! Polski Lwów! Kresy, Warszawa! Wspólna sprawa! Kresy, Warszawa! Wspólna sprawa! Kresy, Warszawa! Wspólna sprawa!
Kresy, Warszawa, wspólna sprawa!
Dziękujemy.